Rozliczanie kosztów autorskich to kluczowy temat dla wielu twórców i artystów. Koszty te stanowią specjalną kategorię wydatków, które przysługują osobom zajmującym się tworzeniem dzieł objętych prawem autorskim. W ramach systemu kadrowo-płacowego są one istotne dla prawidłowego naliczania wynagrodzeń i podatków. Dzisiaj przyjrzymy się, jak efektywnie wykorzystać funkcjonalności systemu Enova trzysta sześćdziesiąt pięć do obsługi tych kosztów. Pierwszym krokiem do prawidłowego rozliczenia kosztów autorskich jest ich odpowiednia konfiguracja w systemie. W Enova trzysta sześćdziesiąt pięć można to zrobić w sekcji Kadry i płace. Wystarczy przejść do opcji Narzędzia, a następnie zdefiniować nowy element wynagrodzenia w kategorii Dodatek. Ustalając parametry, takie jak sposób naliczania czy stawka procentowa, przygotowujemy nasze działania na przyszłość. Po skonfigurowaniu systemu, czas na przypisanie kosztów autorskich pracownikom. Musimy otworzyć kartotekę konkretnego pracownika, przejść do zakładki Etat oraz Dodatki, a następnie dodać wcześniej zdefiniowany element kosztów autorskich. To pozwoli każdemu twórcy na wykorzystanie swoich praw, co jest kluczowe dla prawidłowego funkcjonowania w branży. Podczas tworzenia listy płac system automatycznie uwzględni te koszty dla uprawnionych pracowników. Szybko i bez dodatkowych zabiegów wynagrodzenie będzie naliczone wraz z kosztami autorskimi, co znacznie ułatwia cały proces. Po utworzeniu listy płac warto jednak sprawdzić poprawność naliczania na formularzu wypłaty. Nie można zapomnieć o aspekcie raportowania i analizowania kosztów autorskich. System Enova trzysta sześćdziesiąt pięć pozwala na generowanie różnorodnych raportów, które umożliwiają analizę wydatków. Wystarczy przejść do sekcji Raporty, wybrać interesujący nas dokument, a następnie określić jego parametry, takie jak okres czy pracownicy. To narzędzie daje nam możliwość lepszego zarządzania i monitorowania kosztów w firmie. Warto także pamiętać o przepisach prawnych związanych z kosztami autorskimi. Koszty te są limitowane przez ustawodawstwo dotyczące podatku dochodowego, dlatego właściwa dokumentacja prac objętych prawem autorskim jest niezwykle istotna. Jeśli mamy wątpliwości, warto skonsultować się z doradcą podatkowym. Aby jeszcze bardziej optymalizować proces rozliczania, regularne aktualizowanie systemu, szkolenie pracowników oraz automatyzacja działań to kluczowe działania. Również monitorowanie zmian w przepisach pozwoli na dostosowanie konfiguracji systemu do zmieniających się realiów. Podsumowując, efektywne rozliczanie kosztów autorskich w systemie kadrowo-płacowym jest niezwykle ważne dla każdej firmy zatrudniającej twórców. Dzięki narzędziom Enova trzysta sześćdziesiąt pięć proces ten staje się znacznie prostszy. Warto rozważyć skorzystanie z doświadczenia specjalistów, którzy mogą pomóc w pełni wykorzystać możliwości tego systemu, zapewniając zgodność z przepisami i optymalizując działania kadrowe. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.